Lekcje z ZUS jest to cykl czterech zajęć, dzięki którym młodzież może poszerzyć swoją wiedzę o ubezpieczeniach społecznych, dowiedzieć się, dlaczego warto się ubezpieczyć i opłacać składki i jaką ochronę dają ubezpieczenia w sytuacjach różnych zdarzeń losowych. Jest wiele powodów, dla których warto wziąć udział w tym projekcie. Uczestnicy lekcji z ZUS nie tylko zdobywają wiedzę o ubezpieczeniach społecznych, ale mogą wziąć udział w Olimpiadzie ZUS i wygrać cenne nagrody, ale przede wszystkim indeksy na studia oraz dodatkowe punkty w rekrutacji na wiele uczelni wyższych. Dodatkowo laureaci i finaliści olimpiady są zwolnieni z części pisemnej egzaminu zawodowego technika ekonomisty i technika rachunkowości. Są też oczywiście nagrody dla samych placówek szkolnych.